Niebieski?
Kłamca!
Dajcie spokój, drzwi były otwarte. Ja nie brałem, to lepiej ty mi oddaj.
Ktoś jest w łazience!
Zmyślasz.
O, no mówiłam wam!
Mówcie prawdę!
Mm-mm. Mam tego dość, idę stąd.
Ale Aisza, musimy do końca wyjaśnić tę sprawę.
Właśnie! Nie, idę i już. Kto zamknął te drzwi?
Nie ja.
Ja też nie. Dobra, dobra, ściemniacie, mam klucze. Sama sobie otworzę drzwi. To nie pasuje. Nie.
Hmm?
Hmm. Ani jeden nie pasuje. Ktoś ukradł klucz?
To jest bardzo dziwne.
Bardzo, bardzo dziwne. Kto z was ukradł klucz od tych drzwi? Mówcie prawdę. Pomarańczowa, żółta? To nie my!
To nie my!
Okej, zadzwonię do czerwonego albo niebieskiego. Może oni mają mój klucz. Dziwne, mam rozładowany telefon. Okej, gdzie mam ładowarkę? O, tutaj. No ładuj się.
Co tam się dzieje?
Nie ładuje się.
Pokaż, chyba ci się ładowarka zepsuła.
Ale z rana działała.
No to nie wiem.
Jesteśmy tu uwięzione. Pomarańczowa, nie panikuj.
To to!
Nie wiem. To impostor.
Chowajmy się!
A, boję się!
Otwierajcie już! Niebieski? To niebieski, musimy otworzyć okno.
Tak, to on!
Co to za dziwne es em esy? Uratuj nas! I dlaczego nie otworzyliście drzwi? Pukałem.
To ty byłeś?
Ale ktoś nam ukradł klucz.
Nie możemy otworzyć.
Okej, można było zadzwonić, a nie wysyłać jakieś dziwne es em esy.
My nic nie wysyłałyśmy.
Telefon mi nie działa.
To kto do mnie pisał?
On na pewno ściemnia. Nie zbliżaj się do nas.
On jest zdrajcą?
Chyba tak.
Nie jestem zdrajcą, sami zobaczcie, mam te es em esy.
Uratuj nas. Tak, to jest mój numer.
Ale my nic nie pisałyśmy.
To jest bardzo dziwna sprawa.
Przeczytałem es em esa i tu jestem.
Hej, jo, już jestem, z niespodzianką, zobaczcie to.
Gdzie ta radość? Ja już jestem.
Jak wszedłeś?
Masz mój klucz, tak?
Jaki klucz? Drzwi były otwarte.
Jasne.
Drzwi były zamknięte.
On ma klucz, na pewno!
On jest zdrajcą.
Drzwi były otwarte, mówię wam, sprawdźcie sami.
Zamknięte są drzwi. Mów, jak wszedłeś.
Tam.
Kłamca! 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 Kłamca!
Dajcie spokój, drzwi były otwarte. Przyniosłem wam kolejne zadanie. Dzięki T-Racers dowiemy się, kto jest zdrajcą.
Co to jest?
Mówiłem wam, niespodzianka. T-Racers to jest zupełnie nowa seria samochodów wyścigowych. Kierowcy ścigają się w Turbo City. Każdy z kierowców ma swoją osobowość, a każdy element auta specjalne moce. Mamy tutaj osiem opon, osiem kierowców i osiem pojazdów. Proszę bardzo.
Fajnie to wygląda. O, jak prawdziwa opona.
Wow, niezłe to.
Mamy tu osiem aut w kawałkach i osiem pilotów.
Tajemniczą postacią w świecie T-Racers jest X-Racer. Będę go miał.
Czyli to jest tajemniczy kierowca, tak?
Tak, dokładnie. Ten kierowca jest najszybszy w Turbo City i nic o nim nie wiadomo.
Wiem, kto go wylosuje, ten jest zdrajcą w naszym zespole. Jasny niebieski.
Nie patrz tak na mnie.
To otwórzmy razem. Zaczynamy od jedynki. Ja mam czerwoną saszetkę, a ty jaką?
Niebieską?
Zdrajca to on!
No bez żartów, otwieramy. Po prostu ja jestem wyjątkowy.
Otwieramy drugie.
Typowo, typowo.
Ej, też miałem czerwoną saszetkę. I trójeczka.
Ale to fajne! Otwieramy ostatnie okienko z kierowcą. O, i, i kołami.
Lunartik.
To jest dziewczyna!
Ale szybka.
Bite Rider. Ej!
To jest Shazam.
Racebot. Blur.
Można złożyć ponad pięćset kompletnie oryginalnych kombinacji samochodów wyścigowych z kierowcami. Robimy to? Będzie losowanie.
To musimy otworzyć pozostałe trzy koła.
Gdzie są koła? Niebieski, to ty, tak?
Tak, zgadzam się, to niebieski. To on chciał dostać X-Racera. No mów, gdzie są koła?
Ja nic nie wiem.
Mów, niebieski.
Dlaczego ja? To pomarańczowa. To ona tak cicho siedzi.
Nie, no ja tak nie mogę. Szukam, gdzie są te koła. Chodź, Tosia, my pierwsze znajdziemy. Tutaj żółta jest z tyłu. Co tu robisz?
Szukam, tak jak wy.
Tylko nie zbliżaj się do nas. Żółta może być złoczyńcą.
Ale ja nic nie robię, spokojnie.
Będziemy głosować przeciwko tobie.
A ja przeciwko wam.
A to wszystko przez ciebie! Ty zabrałeś koła.
Oddaj moją część auta.
Ja nie brałem, to lepiej ty mi oddaj.
Ja będę głosował przeciwko tobie.
A ja przeciwko tobie.
Sam jesteś winny.
Głosujemy przeciwko sobie!
O, tutaj są koła.
Kto je schował?
Mówcie!
X-Racer. I kto ma szczęście? I znów super rzadki element.
Zaraz będzie losowanie i zobaczysz.
Mamy prawie cały pojazd X-Racera.
Innym razem musimy trafić na koło. Kim są kierowcy T-Racerów oraz jakie moce mają poszczególne auta?
Możecie zobaczyć na kanale Magic Box po polsku.
Zaczynamy losowanie.
Okej.
Okej, rozumiem.
Jeszcze koła ci zostały.
I gotowe, Shazam.
To spróbujmy jeszcze raz. Teraz ja losuję. Co będzie? Okej. Okej, już wszystko rozumiem. To jest dziewczynka.
Captain Crash.
Zaczynam to. Um, to, jak chciałam. I to. I ostatnie to, to. I koła też zrobię. Długie, takie. To jest tył.
Ja bym chciała mieć niebieskie koła, to...
To. I gotowe.
Mogę teraz ja losować?
Oczywiście. Dziwnie, nie ma internetu. To chyba zdrajca.
Akurat, ty wszędzie widzisz zdrajcę.
Dobra, idę sprawdzić router.
Zdrajca, zdrajca.
Póki Aisha sprawdza router.
Robimy wyścigi.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden. Wygrałem!
A ja drugie miejsce. Runda druga. Trzy, dwa, jeden. Mały wypadek!
Że co?
O, Aisha idzie.
Co tam z internetem?
Tam ktoś jest w łazience!
Zmyślasz.
Z kartonem na głowie. Mówię prawdę.
To chodźmy sprawdzić, tam na pewno nie ma nikogo.
Ja się boję. O, no mówiłam wam! Uciekamy!
Co to było? Raz, dwa, trzy, idziemy.